Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku będę montował wał napędowy. Tak jak tutaj widzicie, od skrzyni biegów do tylniego mostu dyfra. Mosty to były w Ładzie, w Polonezie. Tutaj widzę, że mam jakiś wyciek, będę później z tym walczył, zobaczymy skąd ten wyciek, ale co wam chciałem pokazać? To jest auto z 17 roku. Zawieszenie jest mega podobne do Mondeo piątki. Wielowahaczówka, to tamto, powiem wam lepiej. Wymiary amortyzatorów są identyczne jak w MK5 w Mondeo. Teraz tak, z ciekawości. U nas, w naszych autach w Europie, tu już na tych elementach, na kołysce, na tym, na podłodze, widać rdzę. Tu, jak na auto ze Stanów z Baltimore, no jest naprawdę, to mi się podoba, to mi się podoba. Dobra, ale nie o tym, co mi się podoba. Dzisiaj wymieniamy wał. A dlaczego wymieniam wał? Bo poszła mi podpora wału, tak jak tutaj. Nie wiem, czy widzicie dziurę w podpore wału. Okej. O. Niestety. Tu mam numer wału. Wału 5.0. Jego się bezproblematycznie rozpina. Ściska się takie ten, z jednej strony, z drugiej strony. Mega prosto wał do rozpięcia. O, zobaczcie tutaj w tym. Tu się wyciąga, tu są łożyska igiełkowe. Wszystko zajebiście. Praktycznie jednorazówka, nie ma kalemitek do smarowania, to wszystko ma chodzić na łożyskach, jest zajebiście. Ale co? Podpora wału już nie jest tak zajebiście, bo jest niewymienna. 6700 nówka sztuka wał. Dla mnie to jest chore, że podpora wału jest niewymienna. No ale nic, udało mi się kupić używany wał z idealną podporą wału, ale jest jedna wada i to przeważnie zauważyłem w amerykańskich autach. Czy to jest Fusion 4x4, czy Escape, czy Edge. Ja nie wiem, czy Ford w Stanach wkłada te wały surowe, niezabezpieczone żadną powłoką antykorozyjną. Zobaczcie, jak ten wał jest pordzewiały, calutki. Ten przyszedł w takim samym stanie, szczyściłem, pomalowałem farbą do zacisków, bo u góry jest wydech, idzie pod wałem, żeby po prostu nie rozpuścił mi ten farby, farba jest odporna na wysokie temperatury. Oczywiście w miejscu, gdzie malowałem, czyli tutaj, tutaj jak pokazywałem wam tutaj, bez problemu możecie tu pomalować farbą, ale miejsca typu guma, ta guma, zwłaszcza ta guma, czy ta guma nie lubi farby. Jeżeli byście to kiedyś pomalowali farbą, więcej niż pewne, że ta guma się rozpadnie, rozwarstwi właśnie od lakieru. Co, koniec gadania, montaż wału w czerwonym kolorze.
Bo wiadomo, że czerwony to szybszy. A tak poważnie została mi farba z zacisków. Ok, montaż wału. Pamiętajcie, jak będziecie przykręcać wał, czy do skrzyni biegów, czy do tylniego dyfra, czy podporę wału, wszystkie te śruby miały kiedyś klej, tak więc nie możecie ich normalnie przykręcić, trzeba je też przykręcić na klej. Jakby nie było, wał robi drgania. I te drgania są przenoszone później na karoserię i na te śruby właśnie, żeby się nie odkręciły. Tutaj sobie na takim opuściłem skrzynię biegów, na takim podnośniku do skrzyni biegów. Od razu sobie upinam te kosteczki. Tutaj, tutaj, od razu sobie przypnę cięgno do zmiany biegów, tutaj, tutaj do tego. Ok, tu pamiętajcie, gdzie był klej, trzeba dać z powrotem klej do gwintów, do zabezpieczenia, żeby się nie odkręciły. Ok, na takim podnośniku opuściłem sobie troszkę skrzynię. Nie wiem, czy tak nie zostawię, czy nie będzie prościej się tutaj przyłapać do skrzyni biegów i dopiero iść do wału, bo tutaj jeszcze mam przykręcić tą podporę. Ten uchwyt do skrzyni biegów, do zmiany biegów, ten przerzucę sobie ze swojej starej skrzyni, jest ładny, nie pordzewiały w porównaniu do tego, nie? O Jezu, o, sorki. Dlatego sobie założę taki ładny klucz 13 mm, to się odkręca, nie ma się tu jak pomylić. Tak jak mówiłem, tu rdza dosyć nieźle trzyma. Zaraz go wyjmę, założę drugi. Teraz chyba wiecie, dlaczego go chciałem wymienić na ładniejszy, nie? Okej. Śruby te, co idą do wału na koniec. Pozbywam się starego kleju przed przykręceniem, żeby dać nowy klej. Był klej, dajemy klej. Wał przyłożony. Tam przyłapany, tu podpora, tylko delikatnie przykręcona. Sorry, że nie nagrałem, ale samemu jest bardzo ciężko wsadzić wał. Najpierw sobie złapałem na dwie śrubki do skrzyni biegów, później sobie przyłapałem tylni dyfer i dopiero później podciągnąłem podporę wału. Ok. Klucz 10 mm. Pamiętajcie, żeby śruby zabezpieczyć klejem do śrub, żeby Wam się to nie odkręciło. Tu naprawdę wał ma w 5.0 niezłe przeciążenia i niezłe drgania przenosi na dyfer, na poduszkę, na podporę wału i na skrzynię. Ok. Pamiętajcie, żeby dobrać dobre kleje, odpowiedniej zrywalności. Twardy, średni, i taki miękki. Ja dałem w tym przypadku tu twardy, tu twardy, a na podporę wału średni. Pokażę Wam, jak się dokręca wał. Tu mamy problem, bo mi się po prostu wał zaczyna kręcić z dyfrem. Tak więc tu tego jeszcze nie podpinałem. Wbijam na skrzyni parking. Parking wbity. I teraz mogę to mocno dokręcić. O! Ta sama zasada tutaj. Tu jest na razie przełapane, ale ta sama zasada. Wał do skrzyni przykręcony. Tutaj idzie klucz 12 mm. Ta gwiazda taka. Im tego nie założycie. Jest mega mocno przykręcone. Teraz tylko wypośrodkuję podporę wału i przykręcam. I praktycznie, sorry za takie machanie tym telefonem, praktycznie cały wał wymieniony, założony na nowy. Nowy, używany, ale 100% sprawny. Teraz będę musiał poprosić kogoś. Wał już praktycznie przyłapany, teraz mi zostało przykręcić tą łapę skrzyni biegów, tą tutaj. Tak więc sobie taką właśnie podnośnikiem podniosę delikatnie skrzynię. Tak jak teraz. O, proszę bardzo. Przyłapę te śruby. One były fabrycznie bez kleju, tak więc się nie daje kleju. Podejrzewam, że się wcinają tutaj w to aluminium i dlatego nie dawali kleju. Tu nie było kleju na tych śrubach i na tych też nie było kleju, tak więc nie daję. Przykręcam skrzynię. Jak jeszcze zdążę, to może w tym odcinku założę wydech. Okej. To co mówiłem, że potrzebuję kogoś do pomocy, no to będę zakładał jeszcze wydech. Jak już tak wszystko fajnie idzie, to po prostu chcę to dzisiaj założyć i praktycznie spód mieć gotowy. Ja jak wykręcałem wydech, to sobie po prostu, tak jak tu widzicie, pozostawiałem sobie śrubeczki. Tak najlepiej, nie pogubię. Tu, on tu wisi na sankach. Tutaj niestety, ale to już się zrobi na aucie. Wózkiem widłowym mi zawadzili w to. Będę musiał naprawić. Śrubki, wszystko mam. Zakładam wydech. Dwie osoby, samemu może być ciężko, chyba że sobie tym lewarkiem do skrzyni biegów tam podłapę i podciągnę do góry. Ok, wydech Rauscha. Wydech założony tak jak widzieliście wcześniej. Tej śruby nie dokręcicie, ale jak macie taką przedłużkę 75 cm na przegubie z tej strony, zakładacie ją tam sobie na katalizator i spokojnie możecie dokręcić tą stronę.
Ok, tak jak mówiłem. Przykręcam katalizator, tą górną śrubę. Fajny dostęp. Z drugiej strony tak samo, jakby Wam przyszło przykręcić katalizator, odkręcić. Też jest tam jakiś w miarę dostęp. Nie, tu jest inaczej. Tu katalizator zostaje na kolektorze, a tu się odkręca w ten sposób. Tą przykręcacie z góry, tak jak Wam pokazywałem na tej przedłużce 75 cm, a tutaj przykręcacie na dole. To będę miał niestety do naprawy, no to wózkiem widłowym po prostu zawadzili, no trudno. Ale to już jest na aucie do zrobienia u każdego tłumikarza. Tutaj założone zasanki, ucho jedno, drugie przykręcone. Tutaj tak samo. Wydech rausz, rausz założony. Tam dokręcam. I co? To by było na tyle. Jeżeli się podobało, łapcą w górę. I następne odcinki.